Co ja mam powiedzieć?
Powiedz, Tomeczku, mamusi taką rzecz. Ile masz latek?
Zawsze zadajecie to pytanie. Nie wiesz, ile mam lat?
No wiem.
Ile?
13.
No i po co się pytasz?
A z profila chcesz się zobaczyć?
Mhm. Nie, z profila to się znam, ale...
Nie, ale zobaczysz, że z jednego profilu jeden i drugi zobacz, żebyś wiedział, który masz ciekawszy.
Nie, pół profila. Pół?
Tak, obróć się. Ale obróć się teraz o 180 stopni. Bardziej do mnie, bardziej do mnie, bardziej. Nie, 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 mi chodzi nie o to, żebyś zbliżył się, tylko... O! Jeszcze obracaj się na fas. Dobrze. A teraz co, kochanie, chcesz zrobić?
Teraz możesz już włączyć kamerę i zobaczyć, jak wyglądam w rzeczywistości, dobrze?
Dobra. Wciągniesz? <laughs> Brzuszek. Ale tak, wiesz co, w tej kracie to nie widać. <laughs> A uśmiechnij się ładnie.
Tatuś, kupisz te papryki ostre?
Nie, bo odgryz szczypie.
Może ciebie, ale nie mnie.
A ja to nagrywam, Tomek.
Właśnie dlatego zrobiłem taki głos.
To teraz jego. Nagraj troszeczkę.
No już go nagrałam.
Tak, ale teraz w sweterku.
Teraz
A co mam zatańczyć?
Bo we mnie
Nie, coś innego.
to zatańcz, ale za blisko stoisz, żeby było widać nóżki.
Do Michaela Jacksona.
Zatańcz ten step taki. Albo Michaela, poczekaj, ja się odsunę.
Ja nie umiem. Już?
No proszę bardzo.
Już. No.
In the attic with your static, I don't need your Malcolm BMW for who? Shove your big shot attitude. Stop your stuck up on the yo-yo, got the ego of a bozo in your beaver SOB. Think the world is at your feet. In love, so in love with yourself. Anything the ladies want you, they don't need nobody else. A stud, say what you really think. You're Mr. Cool and you think we think you're sexy and you think you're mighty rules. I think you're scheiße. So really scheiße. I think you're scheiße. So really scheiße. What is Barbie? Was a human with the makeup. You would be her carbon copy, always neat and never sloppy. With her you got your money, calling everybody honey. 'Cause you tiny little brick. Well, this ain't no pain, no gain now. Mirror, mirror, in my head. Who is the fairest? Am I not God's greatest gift to man? There's no words to point debating. I start regurgitating 'cause the doctor on my shoe is more intelligent than you. I think you're scheiße. So really scheiße. I think you're scheiße. So really scheiße. I think you're scheiße. So really scheiße. I think you're scheiße. Scheiße, baby. So really scheiße. I think you're scheiße. So really scheiße. I think you're scheiße. So really scheiße. I think you're scheiße. So really scheiße. Wyłącz! Ups, to nie.